Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejny Nexlog, którego dawno nie było, w sumie nic dawno nie było. E, czekajcie, od-, mogę jeszcze oddalić? A, mogę, no teraz jest super. Dobra, słuchajcie, kręcę sobie Nexloga. Jak zwykle moje Nexlogi są takie, e, że mówię, co się tam tutaj u mnie dzieje w domu, czy, czy gdzieś w WoWie. I dzisiaj także troszeczkę się działo. Pozwólcie, że ja sobie siądę. Słuchajcie, dzisiaj jest piękny dzień, piękny dzień, mega jest naprawdę. Na dworze jest coś koło dwudziestu siedmiu stopni. Ja, słuchajcie, koszuleczka, mm, koszuleczka, oczywiście krótkie spodeneczki i naprawdę dosłownie jak w lato. W sumie to już jest prawie tak jak w lato, jest naprawdę całkiem cudownie. I dzisiaj na rowerku śmigałem i dzisiaj miałem już pierwszą jazdę, pierwszą jazdę, jako że zdaję na prawo jazdy. I mam troszeczkę inne reguły, bo jestem na, na, zapisany na nowym prawie, na nowych regułach do prawa jazdy, że tak powiem. No i dzisiaj miałem pierwszą jazdę i było całkiem spoko, było naprawdę fajnie. Niestety miałem tylko godzinkę, bo gdzieś tam akumulator nawalał i, i się przesunęły godziny i mi została tylko godzina. Ale to tam w sumie mniejsza o to. Co tak poza tym? Poza tym jest u mnie po raz kolejny brudno. Ja zawsze sprzątam i dwa dni później robi się już naprawdę niefajnie. Do tego cały czas męczę swoją pandarynkę, zobaczcie, cały czas siedzę. Ona jest super mega. O, jakiś samolot leci, może coś, z-, może zobaczymy. Gdzie leci? Gdzie lecisz? O, poleciał sobie chyba, dobra. Mówi się trudno. Chciałem coś pokazać, byłoby coś fajnego. No i yy, cały czas gram tą pandarenką, nie wiem dlaczego, ale bardzo przyjemnie mi się nią gra i pragnę zrobić troszeczkę więcej odcinków niż to, co tam zrobiłem, ten jeden odcinek pokazujący. Yy, Co tam jeszcze nowego u mnie? Ostatnio zacząłem słuchać Radio Pandora, włączmy głośniki, ja mam tak to podłączone, że yy, jestem i na głośni-, jestem i na słuchawkach, i na głośnikach, tylko że głośniki mam tak dziwnie podłączone, że tylko działają te, te bocznie. Jest, zobaczcie, że tu jest jeden, tu będzie mega kabli dużo, modemy i tu jest jeszcze jeden. Więc gra chyba, grają chyba te tylnie. I słuchajcie, Radio Pandora, to jest takie, to jest radio akurat amerykańskie, więc jeżeli chcielibyście posłuchać tego radia, to będziecie musieli zainstalować jedną wtyczkę, która nazywa się, tutaj macie, Media, Media Hint, czy tam Hint, czy, czy jak chcecie to wymawiać. Media Hint po prostu, przez samo H.
I to jest plugin do, do Chroma i do Firefoxa, więc jeżeli chcecie posłuchać, bardzo fajne radio. Czym ono się wyróżnia? Tym, że wpiszecie sobie jakiegoś artystę, nie wiem, wykonawcę jakiegoś, jakiejś muzyki albo jakiś utwór konkretny i następnie ta, ta stacja będzie wam szukać kolejnych kawałków, tak aby wam się fajnie słuchało, dlatego to jest super. Co jeszcze, co jeszcze? Hmm. Nic już ciekawego chyba się nie, u mnie nie dzieje. O, jestem, jestem predatorem. W sumie mam nowy odkurzacz, ale jazda, co? I z tej okazji będę musiał przeczyścić troszeczkę mój komputer. On strasznie zakurzył się. Zobaczcie, weźmiemy, od, odczepimy tutaj od napędu takie. Znaczy tu się wkłada napędy i dyski. Jeżeli zerkniecie do środka, to można zobaczyć, że jest troszeczkę kurzu. No nawet nie troszeczkę, tylko dużo. Ostatnio przecierałem go, ale będę musiał zaraz to zrobić. I, i zaraz tego zacznę czyścić. Już, już po skończeniu. Boże, jak te dzieci się drą. Zaraz zejdę tam chyba. No i, i jeszcze kurde mi się panele psują. Jestem strasznie zawiedziony. W ogóle to krzesło, jak ja na nim jeżdżę, ono też już zostało zdewastowane. O, Nexos pierdzi łąki! <laughs> Patrzcie. Mam takie gazy, że aż rozsadziło krzesło. Nie, ono się już, już rwie, ale tak samo panele są mega po, po, poszorowane, dlatego chyba jutro albo coś będę miał już tutaj wykładzinę taką fajną. Więc będzie całkiem spoko. Oczywiście ciasteczka. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o tego Nexloga. Taki mały update. Myślę, że trzeba będzie zacząć wychodzić na dwór. I, i chyba tak zrobimy. Przejdziemy się rowerem, o, moim, moim tego Swift Nexos bike'em. Przejdziemy się gdzieś do jakiegoś parku czy coś. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. No i co? Chyba się żegnamy, co? O. Dobra, do zobaczenia, cześć. Trzymajcie się. Miłego dnia. Wyjdźcie na dwór, bo jest ciepło. No chyba że u was nie jest ciepło. Wtedy możecie zostać w domu. Albo możecie w ogóle nie wychodzić z domu. <laughs>